Dobry, witam Was serdecznie na kanale Top Digin. Słońce mamy już niziutko, ale myślę, że zdążymy zrobić test X-terki w takim oto pięknym ubranku. Z taką oto piękną cewką 11 z <clears throat> Equinoxa. Dzięki, Dawid, za pożyczenie cewki. Słuchajcie, większa cewka, większe głębokości, może lepsza separacja, może gorsza. Nie wiem, zaraz się przekonamy, jak to wszystko będzie wyglądać. Zmienię sobie tylko troszeczkę <clears throat> wysokość. O, tak będzie troszeczkę lepiej. Jest mi wygodniej. Przelecimy po ustawieniach oczywiście. Dostroimy sobie wolny kanał. Czy tam wybierzemy. Gruncik. Troszeczkę inaczej się na tej cewce dostroiło, jakieś 3, ale też jest bardziej mokro, że tak powiem. 25 głośność, threshold wyłączony, all tony, dyskryminacja fabryczna, reaktywność 3 i all metal. No i co? Lecimy z teścikiem. Pierwsza boratynka. No jak na razie do kopania, druga również. Trzecia raczej szczątkowy sygnał. Jeden by wyhaczył, drugi nie. Pierwsze denarki jagiellońskie i dość dużym zapasem. Ta wysokość mi nie pasuje. Wybaczcie, muszę jeszcze dołożyć ze 2 cm, bo się muszę zginać. O, teraz jest lepiej. Zdecydowanie lepiej, wygodniej. Najgłębszy na 13 cm. Daję kopiejki. Cel numer 7. A i czułość nie jest na maksa, o czym widzicie nawet 23, a nie 24, więc wrócę do 24. Niech tak będzie. <clears throat> Pierwszy z Rzymków. No, wypadałoby go poobchodzić, ale i tak do kopania sygnał. Kolejny Rzymek.
Ostatni, najgłębszy, co jest w ogóle totalnym szokiem, w jaki sposób. I słuchajcie, no słyszycie, dodaję 10 cm zapasu, 15. Niewiarygodne, co ta cewka zrobiła z tym wykrywaczem, jeżeli chodzi o duże zakopy. Lecimy dalej. Zapraszam, żeby obejrzeć sobie ten wykrywacz w innym teście z cewką oryginalną 12. No czasami człowiek może za nie mówić. Ciekaw jestem, jak nowy Simplex wyjdzie w porównaniu do tego wykrywacza. Jak na razie świetnie. No i wchodzimy teraz w pierwszy maskowany cel. Bez najmniejszego problemu. Będzie teraz jadzinka, która się nie chciała oddać przez długi czas. Bez problemu. Jak z jednego, tak i z drugiego maskowania, że tak powiem. Teraz cel 23. Jednostronnie. Czy by mnie to zatrzymało? Jeżeli bym z lewej naszedł, to nie. Wystarczy zwolnić. Jest, ale ze zwykłego najścia tylko w jedną stronę. Za to 24. Tak jak słyszycie, jak widzicie, szybko, wolno i tak dalej. Chyta się. Także jest bardzo dobrze. Siekaniec. Żelazo z dziurą. Kopiejka przy koksie i przy żelazie. Obrączka z jednego najścia, z drugiego po żelazie. Z olbrzymim zapasem. A, i chyba ID troszeczkę się zmieniło. Czyżby troszkę niższe było? Być może. Cel 28, czyli depozyt, może nie depozyt, a lot tam 5 srebrnych monet, bodajże to były 5 groszówki. Po żelazie z jednej, z drugiej strony. Moneta przy koksie i przy żelazie.
Mega prosty cel, chyba każdy wykrywacz go pokazał, czy prawie każdy. I jadzia. Najgłębsza jadzia, maskowana z jednej strony, bez najmniejszego problemu. I tak oto <clears throat> poradził sobie niskobudżetowy wykrywacz ze stajni Minelaba. Nowość chyba bardziej zaskoczyła wszystkich niż 900, 700 i Manticore. Naprawdę świetny wykrywacz, godny polecenia. Mam już odzew od wielu użytkowników, mega zadowolonych. Od razu chciałbym Wam zaprezentować drugą linię, cel pierwszy, który ma Was zaprosić do kolejnego testu. Do zobaczenia!